Antoine Griezmann ogłosił, że nie będzie już występował w barwach reprezentacji Francji. Piłkarz Atleti ogłosił zakończenie kariery reprezentacyjnej. Kariery naprawdę owocnej, chociaż wydaje mi się, że nie aż tak spektakularnej, jak można byłoby tak naprawdę w którymś momencie oczekiwać. Trudno jednak mówić o tym, żeby to był jakiś zawód. Mówimy ostatecznie o gościu, który otworzył wynik spotkania w finale Mistrzostw Świata, który Francuzi wygrali. Mówimy o kimś, kto 137 razy zakładał koszulkę swojej reprezentacji narodowej. 44 bramki i 38 asyst to też nie jest dorobek, którego ktokolwiek mógłby się w swoich narodowych barwach wstydzić. No istotna jest to zmiana na pewno dla reprezentacji Francji. Griezmann raczej nie zostanie zapamiętany jako piłkarz jakiś naprawdę epokowy. Mam jednak takie poczucie, że to zawsze był piłkarz mimo wszystko, mimo tego, że był bohaterem gigantycznego transferu, piłkarz trochę taki z drugiego planu, trochę taki piłkarz, który najbardziej imponował tym, że pracuje znakomicie w pressingu, że jest odpowiedzialny i bystry taktycznie, że ma fajne stałe fragmenty i tak dalej, ale to nigdy nie był zawodnik, nie wiem, którego kochałyby dzieciaki na podwórkach i którego koszulki poza Francją czy Hiszpanią sprzedawałyby się nie wiadomo jak. No może trochę niesłusznie, na pewno była to gigantyczna gwiazda i jest to mimo wszystko koniec pewnej epoki dla trójkolorowych.